I witajcie wszyscy, z tej strony Robinskateboard. Witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic jeden. Po raz kolejny coś się stało mi z rozdzielczością, nie pamiętam jaką ustawiałem ostatnio, dlatego musimy grać na tej. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych czarnych pasków i tak dalej, i tak dalej. Więc w dzisiejszym odcinku wybieramy się do wolnej kopalni, więc yy, nie tracą, nie tracą, yy, czekajcie, nie tracąc czasu, o, od razu lepiej, wybieramy się do środka. No i oczywiście zaraz tu się zacznie krwawa jadka, jeszcze jakiś strażnik tu dobiega, a jednak spoko jest. O kurde, słabo, słabo, co się dzieje? <laughs> Muszę się rozgrzać, a to tak bez rozgrzania od razu na hardcora lecimy. Ja się chwilę schowam. Matko, co się stało? Od samego początku już to nas chcą zabić. O, i właśnie to robią. Niedobrze, niedobrze, mam nadzieję, że, na... że teraz nikt nas tutaj nie dorwie. O, widzicie? Gorn biega i sieka wszystkich w koło, a my nie możemy się wyleczyć niestety. O, dobra, jest lepiej. Mieliśmy totalnego farta już na samym początku. No i co? Yy, idźmy spróbować zabić więcej ludzi. Gorn oczywiście nam pomaga teraz. Yy, na szczęście się mu yy, przypomniało o nas. I coś po prawej stronie widzę, co to jest. Ser i zupa z pełzacza, czyli w sumie takie sobie itemy, ale jak będzie trzeba uzupełnić życie, mogą się przydać. Dobra, lecimy na górę. Mm, wykończyć resztę tych strażników. A, świetnie, bo od drugiej strony jest wchodzenie. Gorn chyba raczej... O, patrzcie! Jakiś cwaniaczek tutaj w ogóle. Dobijemy go, żeby nie wstawał. W ogóle to ma za dziurę między nogami. O nie, dobra. Zły widok. My go dobijemy za ciebie, Gorn. Pozwolisz. Wykończ tego następnego cwaniaczka. Oj, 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 oj. No nie ma takiego bicia. Teraz gościa dobijamy, albo zrobi to Gorn i nie wiem dlaczego, ale znowu coś nas bije. Na szczęście, jak widzicie, kolesie nie ogarniają za bardzo tutaj i łatwo ich zabić. O, Gorn gdzieś tam leci. Próbuje się dostać bez żadnej drabiny na górę. No i świetnie, no bo do mnie jakiś koleś szyję z kuszy. Niestety. Dobra, łykamy się jeszcze. Niestety, no za dużo tego niestety. Początek jest trudny, ponieważ musimy jakoś ogarnąć tych wszystkich strażników, którzy pilnują tego wejścia i w ogóle. E, ja bym poszedł na górę, gdybym tylko dał radę jakoś wejść, Bezi by nie robił żadnych lip. To lecimy na górę. I cwaniaczka zaraz ściągniemy. No chyba, że koleś będzie szybszy i w ogóle. No nie, no. Jak ja mam się dostać teraz na górę, skoro koleś... Kurde. Chyba, że go przykampimy troszeczkę. Z łuku. Że koleś będzie miał nas w zasięgu, to my... To... No wow, no. Dlaczego ja nie mogę na przykład do niego strzelić? To jest dziwne. Ale no nie wiem, czy musimy wchodzić na górę w takim razie. Spróbujmy przejść się po korytarzach, odwiedzić trochę więcej miejsc tutaj.
Wow, strasznie dużo mówię, ale to chyba dobrze. Dobra, no to co? Spróbujmy tu. O, jest pierwszy pełzacz wojownik. Ja się zapiszę może od razu. Pierwszy save w sumie, nie będzie źle. Okej, zaczekajmy chwilę. No, Gothicu, ruszaj. My tutaj musimy po, pobawić się trochę. Dobra, zobaczymy, jak pójdzie walka z pełzaczem wojownikiem. O, widzicie, że znowu kolejne śmiertelne stworzenia, ale udało się, bez problemu. Dobra, i mamy tak, wnętrzności i fragmenty pancerza, które zbieramy, aby Wilk zrobił nam później naszą zbroję nową. Tam widzę dalej następnego pełzacza. Oczywiście wyciągam swój topór, ale niestety no musimy podpakować troszeczkę. Jeb, dzidy. Dobra, no, ten jakiś twardy wyjątkowo. Tam na dole chodzą jakieś jeszcze cwaniaczki. Cwaniaczki. O, o, Bezi, co ty żeś zrobił? Boże, to było tak głupie. Wbiłeś się prosto w jakiegoś pełzacze. Miejmy nadzieję, że tylko jeden się nami zainteresuje. O nie, drugi też chyba ma na nas ochotę. Tylko szybko wykończył. O matko, jaki hit. O Boże. Dobra, jeden poszedł, to drugi też pójdzie. Tylko żebyśmy mieli go w zasięgu. Super. Patrzcie, topór to jednak jest siła. To jest naprawdę... Jak tak mi się machnie, to raz dwa i po robocie. Okej, to mamy kolejne pancerze. I chyba nawet lepiej, że tu spadliśmy, ale mi właśnie... E, dobra, przedostajemy się na drugą stronę tej rozpadliny. Może coś się uda tutaj wspiąć troszeczkę. Patrzcie, Bezi jest, kurde, koziorem takim. Lata z całym ekwipunkiem na plecach i jeszcze przy okazji się prześlizguje przez wszystko. Mamy astronomię, książkę. W sumie jestem ciekaw, co mogę pisać w takiej książce, dlatego ja sobie przeczytam. Co my tu mamy? Co my tu mamy? A, po prostu. Morgrad. U, znajduje się. Okej, możecie sobie przeczytać w sumie. O, co ja zrobiłem? Ale chyba dobrze idę. O ile dobrze pamiętam, to właśnie gdzieś tutaj będzie się krył nasz e, ork, e, którego musimy znaleźć. Sprzymierzeniec. Dobra, Bezi, nie buguj się w tym momencie. Ponieważ właśnie klepiemy tutaj pełzacza wojownika i fajnie by było, jakbyś jednak przeżył tą walkę, bo inaczej nie przejdziemy gry. No ale, no Jezu, pełzaczu, ogar. O, super, wszedł w końcu hit. Nieśmiertelne stworzenia jednak w Gothicu wygrywają wszystko. Dobra, yy, o, patrzcie, mamy jakiś napój błyskawicznego zdrowienia. Bonus P Z, normalny jakiś napój, tylko że taki trochę innego rodzaju. Przecież każdy napój przywraca od razu zdrowie, więc nie wiem, o co chodzi. No ale mniejsza. O, widzicie, mówiłem dobrze, że jesteśmy gdzieś niedaleko naszego przyjaciela orka. Siedzi sobie tam cwaniaczek na górze. I tak sobie coś tam... A, bo on jest ranny ogólnie. Zaraz sami zobaczycie, o co chodzi. Ale jeszcze wykończę te pełzacze, które tu się plączą. Może się uda nawet jakoś tak konkretnie. O, o, o.
Nie chcę, żeby ten, tamten... Tego przydałby się najpierw. Super. Jednego, ale tu expa leci za nie, patrzcie. Jednak granie wojownikiem nie jest taką głupią sprawą. Na tak e, dłuższy, e, dłuższy czas, okres, nie wiem jak to, jak to powiedzieć. No na dłuższą metę. O, lepiej, lepiej. E, no bo sami widzicie, że jest całkiem fajnie się im sieka, ale jednak wolę maga, szczerze powiedziawszy. Ostatnio pod którymś z filmików wywiązała się mała, no, nie sprzeczka, ale wymiana zdań właśnie na temat tego, kim bym miał grać w Gothicu dwa, Noc Kruka, czy tam w Gothicu dwa, obojętnie. No i właśnie tutaj wszyscy, wszyscy, znaczy nie wszyscy, były podzielone zdania i właśnie jeszcze sam do końca nie wiem, kim grać, no ale mniejsza. Zajmijmy się teraz tym Gothiciem. No okej, to ork niewolnik, pogadajmy z nim, co tu się stało.
Tarrok chcieć pomocy. Tarrok ranny.
No widzicie, że Tarrok jest ranny. Potrafisz porozumieć się w naszym języku?
Potrafisz porozumiewać się w naszym języku?
Tarrok u ludzi długi czas.
O.
Tarrok dobrze słuchać.
Uczył się języka po prostu podczas pracy, tak? No i co tu się stało?
Co się tu stało?
Tarrok tu złapany przez niebieski żołnierze.
O.
Nagle czerwony żołnierze wszędzie.
Mhm.
Czerwony żołnierze zabijać.
No właśnie, to wiecie sami, jak to miało być.
Wszystko. Tarrok uciec tu. Czerwony żołnierze nie tu. Oni boją gaszluk. Ty pomóc.
Gaszluk to są
Tarrok boli.
mm, pełzacze po prostu. Yy, oczywiście, że ci pomożemy. Jesteś przyjacielem Urszaka, tego szamana?
Jesteś przyjacielem Urszaka, tego szamana?
Urszak niewolnik. Jak Tarrok. Urszak uciec. Dawno, dawno temu.
O, wow. Teraz się dowiadujemy, że właśnie Urszak był kiedyś również...
Twój przyjaciel powiedział mi, że mógłbyś dla mnie zrobić ulu-mulu.
Yy, yy.
Tarrok bardzo słaby, obcy.
No dobra, musimy znaleźć lek. I to wszystko w sumie. Co mogę dla ciebie zrobić?
Co mogę dla...
Tarrok chcieć mocny lek.
Mocny lek albo Tarrok umrzeć.
O jakim lekarstwie?
O nie, nie umieraj.
Gaszlug otruć Tarrok. Tarrok chcieć lek.
O, pełzacze go zaatakowały i go otruły.
Głupi, głupi Tarrok zgubić lek.
Nie znaleźć, rozumiemy. Odzyskam twoje lekarstwo.
Odzyskam twoje lekarstwo.
dwa tysiące doświadczenia, okej.
Tarrok słaby.
Obcy wróć szybko, albo Tarrok umrzeć.
Obcy wróć.
O nie, nie umieraj, Tarroku. E, to będzie lekar lekarstwo dla, or dla orka, prawdopodobnie się nazywać ten lek. I nie wiem, czy on jest za nim tam. Ale, no właśnie, nie wiem. O wow, przeszliśmy. Nie, no przecież my stąd przychodzimy. Coś jest, jakim cudem? Ja przeskoczyłem nad Tarrokiem po prostu? Nie, niemożliwe. No tutaj chycnąłem, tak? To musiałem ten nim przelecieć gdzieś jakoś. No nic, szukamy tego leku. Nigdy nie mogę zapamiętać, gdzie on był dokładnie. Coś mi tutaj zawsze przeszkadzało. Chyba że to jest ten napój błyskawicznego uzdrowienia, chociaż wątpię w to.
Pewnie, że to powinno się nazywać jakiś lek, jakiś tam lek. O, widzicie, że po drugiej stronie siedzą sobie pełzacz jeden, bynajmniej wojownik. Oczywiście skaczemy do niego. Załatwiamy go w jak najszybszym tempie. Musimy uzbierać trochę tych płytek na pancerz i będzie spoko. Okej, tylko gdzie my znajdziemy ten lek dla ciebie, Tarroku? Gdzieś zgubiłeś, a teraz my mamy szukać. Tak jest, jak zawsze. Bezik, cwaniaczek. Dobra, lecimy, bo widzę kolejnego pełzacza. Zaszlachtujmy go. Tyle dobrego, że nie trzeba tutaj się męczyć. I kolejny poziom. Wow, mamy kolejny poziom, czyli mój ulubiony dźwięk w Gothicu, który właśnie jest y, wydawany, znaczy jest grany podczas zdobywania poziomu. Tu jest jakaś półeczka, na którą powinno się udać wspiąć. Okej, jest lepiej. Widzicie, lekarstwo orków. Tak myślałem, że tutaj będzie. No i ono jest tak śmiesznie schowane właśnie. Czasami można się naszukać, ale jak ktoś zna Gothica, bynajmniej w takim stopniu jak ja, chociaż nie uważam się za jakiegoś super mega koksa w Gothicu, yy, bez problemu go znajdzie. A jeśli nie, to możecie włączyć filmik Robina Skateboarda, który właśnie zdobył ten lek. Dobra, mniejsza z tym. Yy, ja robię save'a i zobaczymy, co tam Tarrok nam powie tym razem. Zapisujemy, zapisujemy. No, okej. Ork niewolnik. Tarroku, co nam powiesz? E, proszę, znalazłem twoje lekarstwo. Oczywiście, jeśli byśmy wypili my to lekarstwo, byśmy umarli od, od razu. W sumie mogę wam pokazać, skoro się zapisałem, e, żebyście od razu wiedzieli, o co chodzi.
Muszę już iść.
Jak efekt nieznany, wypijamy i widzicie, od razu H P schodzi do najniższego poziomu i będzie zaraz glebnie. Raz, dwa, trzy i umieramy w taki oto sposób. Mamy zero H P. Po prostu nie ma po co pić tej mikstury. Okej, to się wczytuje i szybko oddaję lekarstwo Tarrokowi, który jest ranny niestety. Szybko Tarroku, no. My chcemy już dalej przechodzić fabułę. Proszę, znalazłem twój lek.
Proszę, znalazłem twoje lekarstwo.
Twoje lekarstwo nawet. No i super. Wypił sobie.
Obcy nie jak inni ludzie.
No wiadomo, że jesteśmy dobrzy, no.
Obcy dobry.
A co mamy?
Tarrok dziękować.
No, subcio.
Możesz już zrobić dla mnie ulu-mulu?
Obcy pomóc Tarrok. Teraz Tarrok pomóc obcy.
Zrobi dla nas mulu, ale jest małe ultimatum.
Obcy potrzebować krotak, kastak, dłaszkar i ort antak.
No, sami widzicie, że musimy przynieść parę przedmiotów.
Obcy przynieść. Tarrok zrobić ulumulu.
No i będziemy musieli poszukać. I teraz popytamy go o wszystko. To jest bardzo ważna rozmowa.
Co to jest gachluk?
Duży zwierz, dużo nóg ma. Gaszluk groźny. Zjadać ork, zjadać człowiek.
Ach, masz na myśli pełzacze.
No. To znaczy to okradny miecz, ale teraz mamy tutaj dużo do, do pytania.
Co to jest krotak?
Być język ognia,
Krotak.
Język jaszczury, jagni, ogniste jaszczury, to są dokładnie.
Język smoka.
Gdzie mogę znaleźć smoka?
Gdzie mogę znaleźć takiego smoka?
Smok mieszka w domu Tarroka. Obcy musi szukać.
O, co muszę szukać? Łatwizna dla nas.
Smok mieszka też na pia...
Na piasku przy morzu, to jest lepsze miejsce. Zawsze stamtąd biorę ten język.
Co to jest kastak?
Być róg cieniostwór. Róg ostry jak nóż.
Twardy jak kamień. Musimy znaleźć również cieniostwora.
Gdzie mogę znaleźć tego cieniostwora?
On w lesie albo w jaskini.
Nie lubi słońca.
Nie lubi słońce.
Śpi w dzień, wstaje w nocy.
Bardzo zły. Obcy uważa.
Spokojnie, damy radę.
Dwa kar?
Kolejny.
A cóż to takiego?
Ząb błotnego węża.
Też łatwe do odnalezienia.
Jak wąż ugry.
Banalne. Na bagnach oczywiście.
Gdzie mogę znaleźć...
Dużo wąż błotny w obóz ludzi. Obóz.
Obóz na bagnie to jest. Dokładnie.
Co to jest Ort Antak?
No i Ort, Antak to trolla, czyli po prostu musimy pokonać tak jakby cztery, no dość ciężkie potwory, ale nie ukrywajmy, że oczywiście damy radę.
Być ząb wiel...
W końcu ja gram, więc <laughs> nie ma innej opcji.
Gdzie mogę znaleźć trole?
Troll siedzieć w góry.
No i musimy trolla jeszcze dorwać, więc...
Obcy.
Ale masz fajną twarz.
Muszę już iść.
Ob.
Dobrze, przyniesiemy ci oczywiście wszystkie potrzebne materiały. Nie masz się o co martwić. Yy, może pójdźmy w tamtą stronę. Mam nadzieję, że w ogóle płytek yy, pełzaczy nam jakoś wystarczy, chociaż nie jestem pewny to również do końca. Może gdzieś tutaj jeszcze znajdziemy jakieś pełzacze. Poszukajmy, poszukajmy, nie ma co się spieszyć. Yy, I tak pewnie odcinek powoli będzie zbliżał się niestety ku końcowi. Ja jestem troszeczkę zmęczony, więc też was przepraszam tutaj za takie nagrywanie w takim jakby stanie. No jest piątek, po całym tygodniu niestety miałem dość ciężki tydzień w szkole i jestem zmęczony, ale obiecuję wam, że na pewno następne odcineczki będą, no wiadomo jak to zawsze. O, dzban, <laughs> leśny dzban. W ogóle jak ktoś pił leśnego dzbana, to łapa w górę. Ja jeszcze nie piłem, ale mam ochotę spróbować. Tanie wina, w ogóle kurde, mniejsza. No, mniejsza, mniejsza. O, tam mamy dwóch strażników, których zaatakujemy. No i, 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 i. I co? A nawet łapy w górę to dawajcie po prostu, <laughs> jak wam się podoba. I tak, y, oczywiście lecimy. No i co? No niestety. Y, ale oczywiście w weekend, jak sami dobrze, dobrze wiecie... O, ty cwaniaczku, dlaczego tak jakoś dziwnie mi wzięło? No, bezi, bezi. Jak sami wiecie dobrze, jutro, to znaczy w sobotę... O, świetnie, że mi jakiś strażnik tu kampi. A, stamtąd cwaniaczek nas strzela, kurka. Szkoda, że nie mam zręczności więcej, ale skoczymy na niego to. O, a tu leży mikstura jakoś tak dziwnie schowana. Widzicie? Napój. O.
A, tamten się obudził. Niestety. Mam nadzieję, że nie... O, jednak zachce mu się szarży.
Nawet nie zdążysz tego pożałować.
Ale to dobrze, to dobrze, nawet lepiej. Będę miał jak go dobić. No tamten sera wcina trochę. Dobra, tak, tamtego też ukończymy. Raz, dwa, trzy. No i jak sami dobrze wiecie... Yy, fuck, no czemu się tyle powtarzam? Po prostu jutro jest spotkanie moje z wami zapewne. Jeśli ktoś się ma zamiar zjawić, to zjawić, to super. E, no i tyle, tyle, tyle. Jezu, skąd ja mam siedemdziesiąt pięć mikstur? Kiedy ja kupiłem te mikstury? Albo kiedy ja je zdobyłem? A, okej, okej. Jeszcze wykończę tych strażników, którzy gdzieś tu się pałętają. Może na dole. Mamy tu jakiegoś cwaniaczka? Biegają jakieś cienie. Jakiś blondi, wyglądający trochę jak Bezi. Jeden. No, drugi. No te wygląda zdecydowanie jak Bezi. Trzeci tu z kuszą się czai. Masz, kurde, trollu. No, umieraj. <laughs> No i dobijamy. No i tak. Ja będę oczywiście na spotkanku. No kurde, jakbym mógł przegapić taką okazję przejazdu przez y, Piotrkowską w Łodzi i w ogóle z tymi wszystkimi ludźmi. Mam nadzieję, że tam będzie. Y, będzie paru ludzi. O, tam nie żyje ktoś, ale ja go nie zabiłem. Na pewno nie ja. No, Bezi, dobijaj toporem. No i tak. Kurde, nawet sam nie wiem, co ja mówię w sumie. Jestem tak zmęczony, naprawdę. Jezu, przepraszam was, że w takim stanie po prostu nagrywam. Mimo że wiem, że nie powinienem w takim zmęczeniu w sumie brać się do nagrywania. Ale mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzało wam w oglądaniu. W ogóle ostatnio zauważyłem, że jakoś dziwnie YouTube yy, nie aktualizuje statystyk oglądania i tak dalej, i tak dalej. Coraz gorzej jest z tym systemem. Na przykład, kurde, wchodzę do jakiegoś zagrajmera, to właśnie jest to trzysta dwa, yy, szalony trzysta dwa yy, wyświetleń, mimo że na przykład jest dwa tysiące łapek w górę i w ogóle takie szaleństwo. No Jezu, jaki troll, dobra, oleję gościa. No i świetnie, że mi jakiś klepie jeszcze w plecy. Serio, koleś, chcesz tak zginąć bardzo? Proszę bardzo, nie ma, nie ma sprawy. Na hita takich kolesi biorę jak ty. Takich jak ty zjadam na śniadanie. <laughs> Ho, ho. Może nie będę wszystkich bił naokoło. Tam jakiś cwaniak jeszcze się czai. Oczywiście koleś nie ma szans, chyba że zdąży nas wystrzelać, zanim dobiegniemy do niego. A prawie to zrobił, o cholera. O nie, jakiś mnie tam ustrzelił, jakiś snajper. Eee, nienawidzę tego. Dobra, olewam tego gościa na górze. A, fuck, mylą mi się kierunki. I lecimy od razu bezpośrednio na cwaniaczka, który gdzieś tam kampi. A, tu coś było. Ten co w ogóle? A, to cień. Dobra, oleję cienia. siedemdziesiąt expa to ja mam za <laughs> kretoszczura. Tak naprawdę. No Jezu, koleś, ogarniesz? Ale ich tu jest.
Nie, bo tam jakiś jeszcze snajper się trafił. No, serio? Czy serią? Haha, nie no. No nie, doskoczę. Dobrze, ale siła. O kurde, zapomniałem tam tych dobić, oczywiście. O, kopacz się wystraszył chyba. Szybko jeszcze tamtych lecę dobić. A, zapomniałem, żebyś jest pozytywnie nastawiony do tych ludzi. Kurde, leżeć, cwaniaczki. No nie, jakiś snajper znowu. No nie, no skąd? No nie. Przecież nie było tam nikogo, albo jestem tak ślepy, że nie widzę tego. Ja nie wierzę. Dobra, miałem kończyć, a tutaj się zajmuję strażnikami. No, dobra, wykończę strażników i wezmę się wtedy za... No i, no i niby skąd? No, no skąd? No tak naprawdę no, nie ma tam nikogo, kto by mógł przykampić, serio. Dobra, pierwszy. No, umieraj, koleś. No, Jezu! A bo tu w plecy mi jakiś jedzie. Dobra, na hita. Jeszcze jeden. Wtedy się wyleczę i podobijam resztę. Okej, szybkie leczonko. A, beź, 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 beź. Gdzie, gdzie ty masz te mikstury? Szybko, łykaj się. Dobrze, że się zbagowałeś, będzie trochę szybciej. Okej, a teraz dobijamy. Łap za topór. I jeb z dzidy. Nawet z topora. Pyk. Chyt cwaniaczki.
Nawet nie zdo...
Gdzie jesteś? No nie, szybko. Trzeba wykończyć kolesia. Nie. Jeszcze jakieś mikstury pije. Nie ma takiego picia. O, z pięści. No serio? Wziął, potraktował mnie na poważnie. <laughs> Le, lanie bezia z pięści. No to jest całkiem trafny wybór, widzę. I właściwie to nie wiem, po co tu przyszedłem. Chyba po to tylko, żeby zaekspić trochę. Tego kopacza to zostawię w spokoju. Skoro już tu jest, to niech sobie będzie. Tu widzę jakiś napój browarka. A nawet napój szybkości, więc w sumie lepiej. Koleś, serio, czy ty masz jakieś problemy emocjonalne? Nie będę cię zabijał, ale trzydzieści expa piechotą nie chodzi. Mimo że wspominałem przed chwilą, że lepiej zabijać kretoszczury, niż, ni, kretoszczury niż cienie. Będzie doskoczy? Doskoczył, patrzcie, po co mu drabina w ogóle? Jestem koziorem, że... Dobra, jeszcze save'ik, jeszcze wejdę po tej drabinie i chyba kończę. Ach, o i zaraz spać. O tym marzyłem przez cały dzień. <laughs> Dobrze, wejdźmy po drabinie. Miejmy nadzieję, że tam żadnego kolesia nie ma na górze, który mógłby nas ustrzelić, zanim będzie zdąży wejść po drabince. Nie ma nikogo chyba na piętrze? Tak, udało się. No i jeszcze jedna, jedna drabina. W ogóle nawet nie wiem w sumie, w której teraz jestem, w którym miejscu kopalni jestem dokładnie. Ale myślę, że za chwilkę się odnajdziemy bez problemu. Widzicie, tutaj jest strażnik, którego oczywiście zaatakujemy. A masz, chyba jesteśmy blisko wyjścia, powiem wam. trzysta doświadczenia i kolejny. Wow, jest strasznie dużo doświadczenia za nich. Nawet nie zbieram z nich yy, przedmiotów. O ty kurka, rurka, cwaniaczku. Zaraz cię tam wykończymy.
Nie, muszę go najpierw załatwić, bo koleś po prostu... Nie, naj, najgorsi są właśnie kusznicy. Potrafią tak spsuć krew, że... O, a tam coś leży na stole, chyba chlebek jakiś. A najpierw skoczę y, resztę wykończyć. Znaczy tamtych kolesi. Dobra, najpierw był ten w kolejce, a tego wykończyliśmy, a ty to leż, nie wstawaj, no przecież machnąłem ci toporem przez łeb, no. Dobrze. No i umieraj. O, ale dziwnie umarł. Super. No i tyle po sprawie. Więc tak, jesteśmy przy wyjściu. Praktycznie, gdzie jest to wyjście? Czy to nie jest wyjście? Nie, to nie wyjście. To ten drugi korytarz jest wyjściem. Ale i tak będę musiał tu zostać jeszcze do następnego odcinka. No, będzie. Do następnego odcinka zostanę, ponieważ... Albo nawet za odcinkiem gdzieś poszukam jeszcze skorup pełzaczy. No, nie mam pytań. Co za kretyn jeszcze strzela do mnie. O, umarłem. No właśnie. Dobra, więc w sumie ja się tu żegnam. Kurka, no niedobrze. O, jeszcze przed tymi drabinami. No świetnie. Dobra, mniejsza z tym, mniejsza z tym. W następnym odcinku przeszukamy jeszcze tą kopalnię dokładnie. Lepiej zbadać cały teren. No i jeżeli zaczniemy poszukiwania czterech tych, y, tych jakby artefaktów, przedmiotów, które będą potrzebne nam do zrobienia Ulu-mulu. No więc co, żegnam się z wami, mówił Robin Skateboard. Dzięki za obejrzenie odcineczka i mm, czekajcie z niecierpliwością na następny. Na razie, jej!